Tematem, na którym się skupimy, są nagłe urlopy, a szczególnie to, jak wygląda ich regulacja prawna oraz jak firmy radzą sobie z nimi w okresie przedświątecznym. Na początek przypomnijmy, że podstawą do skorzystania z urlopu jest kodeks pracy, który jasno określa prawa pracowników związane z odpoczynkiem. Przysługuje im prawo do urlopu wypoczynkowego, które w zależności od długości zatrudnienia wynosi zazwyczaj od 20 do 26 dni roboczych. Jednak życie pokazuje, <laughs> że czasami wymagane jest skorzystanie z urlopu w trybie nagłym. Warto tu wyjaśnić, że w przepisach nie ma osobnej kategorii urlopu nazwanego nagłym. Zwykle chodzi o różne formy zwolnień, takie jak urlop okolicznościowy, urlop bezpłatny, a czasem tak zwany urlop na żądanie. Ten ostatni pozwala pracownikowi na nieplanowaną nieobecność w pracy, ale zgodnie z kodeksem pracy musi to być zgłoszone najpóźniej w dniu rozpoczęcia takiego urlopu i dotyczy maksymalnie 4 dni w roku. Urlop okolicznościowy natomiast przysługuje w związku z ważnymi wydarzeniami życiowymi, takimi jak narodziny dziecka, ślub czy pogrzeb bliskiej osoby. W praktyce firmy często wykazują się elastycznością, zwłaszcza w okresie świątecznym, przedświątecznym, by umożliwić pracownikom pogodzenie obowiązków zawodowych z prywatnymi. Co więcej, harmonogramy urlopowe też są dobrym rozwiązaniem, bo one są dostosowane do specyfiki działalności firmy. To jest istotne, gdy przed świętami jest więcej pracy. Planowanie z wyprzedzeniem pomaga uniknąć sytuacji, w których zbyt wielu pracowników jest nieobecnych naraz, ale dobrze jest też zostawić pewną przestrzeń na niespodziewane zdarzenia. No niestety takie ryzyko nas, pracodawców. Firma musi spokojnie funkcjonować, pracownicy mają się czuć wspierani w trudnych chwilach, o tym też trzeba pamiętać. Warto też podkreślić rolę wzajemnego zrozumienia między pracodawcą a pracownikiem. Dobry klimat w pracy, kultura organizacyjna oparta na szacunku i empatii sprzyja pozytywnemu podejściu do spraw związanych z nagłymi nieobecnościami, zwłaszcza w tak ważnym okresie jak okres przygotowań do świąt. Niektóre firmy dodatkowo oferują wsparcie lub specjalne benefity dla pracowników, którzy muszą zmienić swoje plany na ostatnią chwilę. Myślę, że prawidłowe zarządzanie nagłymi urlopami w okresie przedświątecznym wymaga nie tylko znajomości przepisów, ale też elastyczności i dobrej komunikacji. Firmy, które łączą te wszystkie elementy, tworzą środowisko pracy sprzyjające zarówno efektywności, jak i zadowoleniu pracowników, co w dzisiejszych czasach jest bardzo ważne.